Miło mi przedstawić kolejne ciekawe kanały. Dla stękaczy wymieniłem mikrofon na mikrofon z wyjściem USB i przydźwięk tam jest jeszcze większy jak na mikrofonie tradycyjnym, plus zewnętrzna karta dźwiękowa. Więc widać, że problemem nie jest sam mikrofon, nie jest problemem karta dźwiękowa. Nie próbowałem, jak to działa na Linuxie, jak będę miał okazję, sprawdzę i dowiemy się, co jest spieprzone. No ale podejrzewam, że Windows, bo to wiadomo, że zawsze Windows. W polityce wszystko wina Tuska, w komputerach wszystko wina Windowsa. Ten mikrofon USB nie dość, że słabo słychać, a wzmocnienie jest aktualnie na maksa ustawione. Gdy ktoś to kwestionuje, to pokażę. Swoją drogą, im co nowszy Windows, tym większe badziewie. Kiedyś mikser regulacji głośności był prosty, łatwo było zmienić głośność, a tu trzeba się nieźle naklikać. Jest po prostu masakra. Tu jak widać mikrofon łapie. O, ten mikrofon, tam pukałem w niego. Jak głośniej mówię, to jak widać, o, coś tam łapie, stoi obok. Ale tak, ten USB ma tą gęsią szyję, a raczej jest to szyja kaczora, bo jest tak krótka, że aby mnie było w miarę dobrze słychać, to ja muszę prawie leżeć na stole. Ale dobrze, przejdźmy do rzeczy. W każdym razie już więcej tego mikrofonu nie będę używał, bo to jest po prostu chory pomysł. Ciekawy kanał Elektron. Ja już go miałem zasubskrybowanego, więc oglądałem wcześniej jakieś tam filmy, ale nie zawsze się o wszystkich kanałach pamięta. Po prostu pojawił się ciekawy temat wykonywania płytek drukowanych w takich warunkach no, amatorskich, takich półprofesjonalnych czy zaawansowanego amatora. Warto sobie obejrzeć, choćby nawet z ciekawości, jak się robi metalizację. Tu na pewno będzie duży problem dla amatorów, to właśnie ta metalizacja. Nie sam proces chemiczny, tylko gdzieś tu będzie pokazane wiercenie tych płytek. I od razu wam powiem, że wiertarka, która służy do wiercenia takich płytek, to jest kosztowna zabawka.
Jakieś standardowe takie rozwiązania nie nadają się. Dlaczego się nie nadają? Chodzi o to, jak gładki jest otwór po wywierceniu. Jeżeli będzie chropowaty, to Wam ta metalizacja się nie osadzi dobrze i po prostu będzie kiepska. Ponadto, biorąc pod uwagę cenę płytek robionych w Chinach, no i jakość wyjątkowo dobrą, rzadko chwalę Chińczyków, ale tu muszę ich pochwalić, że jakość tych płytek jest naprawdę dobra, cena bardzo niska, bo w większości przypadków to przeważnie koszt transportu jest najwyższy, rzędu 5 dych, a za płytki zapłacicie 2-5 dolarów za 5 płytek prototypowych. Także w tej sytuacji robienie płytek samemu, powiem szczerze, no nie ma większego sensu. Tu jak widzicie brak jest solder maski, znaczy przepraszam, warstwy opisu. Ja swego czasu robiłem to używając folii, specjalnych folii do, znaczy w cudzysłowie specjalnych, było napisane specjalna folia na przykład do termotransferu, a jak się okazuje papier kredowy z wielu czasopism dla pani jest dużo lepszy. I podobnie z tą folią, ta specjalna folia niczym szczególnym się nie odróżniała od dużo tańszej folii samoprzylepnej, przezroczystej, którą można kupić bez większych problemów i jest dużo tańsza niż ta specjalna folia. Robi się wydruk, nakleja, no ale potem trzeba <laughs> przedziurkować wszystkie otwory i tu teraz jest i dobre, i złe, czyli mamy płytki teraz przeważnie SMD, więc problem, że nie nakleimy tak sobie tej folii, bo co wtedy z tymi miejscami, gdzie są, gdzie mamy te no, nóżki elementów SMD, no jakiś ploter do cięcia, no ale to znowu koszt, chyba że mamy kogoś znajomego, kto nam takie coś zrobi. No, to może być problem. Zaleta, że mało otworu, czyli mało dziurkowania, tak? Więc jak płytka byłaby jednowarstwowa, to jest super.
Chyba w tym więcej projektów robiłem, ale ten dobrze pamiętam. O proszę, tu jest płytka wykonana. To jest projekt okładkowy, jak widać. Płytka właśnie no, jednowarstwowa, więc jeden problem z głowy. No było tego dziurkowania, ale no efekt jest dosyć fajny. Oczywiście jest problem, że tu się robi takie, no powietrze się dostaje, więc ktoś by pomyślał nakleić folię przed dziurkowaniem i wiercić później. No pomysł może i dobry, ale no akurat w wypadku tej folii, znaczy tego toneru, miałem taką sytuację, że jak tam wylewałem jakiś no, preparat w stylu Kalafonia, czy tam ten w sprayu był taki, on się przedostawał tu na drugą stronę i rozmazywały się napisy. Także no, amatorskie rozwiązanie będzie zawsze amatorskie, miejcie to na uwadze, ale no, można sobie tam jakoś radzić, jakieś tam prototypy powiedzmy robić. No jest w tym jakiś, jest tu jakiś cel, jakiś pomysł. I przejdźmy może dalej. W każdym razie no, warto wiedzieć może, jak się te płytki robi. Niektórych to ciekawi, innych nie. Kolejny to jest nowość, dopiero subskrypcję zrobiłem. Nowość dla mnie. Zaraz się nazwa pojawi. Akurat mnie temat jest, ja znam ten temat i tutaj nic dla mnie odkrywczego nie ma, ale nie każdy zna się na wszystkim, nie każdy tym się bawił. Można tu poznać, jak on tu się nazywa, no macie tu nazwę kanału. Obejrzałem od razu część drugą, pierwszej nie oglądałem, ale jeszcze jakiś film oglądałem, a już wiem jaki, LT Spice'a. I wydaje się, że naprawdę rzeczowe informacje dobre, więc ogólnie polecam. Teraz tu pewnie będzie ten sam kanał o LT Spice. No, powiem szczerze, w moich zastosowaniach kompletnie ten program się nie nadaje. On jest dobry do nauki, do zabawy, do jakichś prostych symulacji, natomiast coś bardziej skomplikowanego to będzie tak, że na symulatorze działa, w rzeczywistości działa inaczej albo wcale. Ja miałem jeszcze lepszy przypadek, że symulacja wykazała, bo chciałem po prostu, nie chciałem się liczyć elementów, chciałem je dobrać w symulatorze. Okazało się, że układ nie działa w symulatorze. Zmontowany w praktyce zadziałał od pierwszego, jak to mówią, strzału, czy tam pierwszego kopa. Także podchodźcie z dużą rezerwą do bardziej skomplikowanych układów. No i chociaż tu można symulować układy cyfrowe, to nie polecam. Lepiej to zrobić dedykowanymi programami, symulatorami do układów programowalnych FPGA, CPLD. Takim bardzo prostym w sumie symulatorem, ale możliwości ma ogromne, ale prosty jest w obsłudze, jest symulator programu firmy Altera, teraz to już jest Intel, ale cały czas można szukać to pod hasłem Altera Max Plus Plus. Pierwszy plus słownie, drugi plus znaczek plus. Tam dostaje się licencję na pół roku czy na rok darmową i później się ją po prostu przedłuża co pół roku. Oczywiście jest Quartus następca, ale to jest potężne, potężne narzędzie, wielkie, więc do prostych układów polecam tego Max Plusa. Jeśli Was to w ogóle interesuje, to bym, no widzę, że zainteresowanie FPGA jakieś tam jest, więc może taki kurs obsługi tego symulatora, bo tam jest bardzo naprawdę dobry symulator, tyle że te czasy, timingi rzędu tych nanosekund będą prawdziwe dla danego układu. Czyli jak sobie zasymulujemy w takim Max Plusie naszą rzeczywistą płytkę z ilomaś tam układami TTL, to wyjdzie zupełnie inne wyjdą te timingi, czyli możemy funkcjonalnie sprawdzić, ale już jakieś tam naprawdę nanosekundowe sprawy, to no w układzie jest przewidywalna ta ścieżka czasu propagacji. A jak budujemy płytkę, no to symulator nie wie, jaka jest długość tych połączeń, jakie będą opóźnienia, dlatego tu też trzeba zachować pewną ostrożność, ale rzadko kto, prawdę mówiąc, buduje jakieś układy wizyjne, inne takie szybkie rzeczy, więc taki symulator doskonale się sprawdzi w większości przypadków. No i na pewno tam się dużo łatwiej robi, lepiej niż w LTSpice, to od razu Wam powiem. Jeśli chodzi o cyfrowe oczywiście układy. I to by było na tą chwilę wszystko. Przypadkowo, szukając innego tematu, który będzie filmik, jeszcze dziś staram się zrobić kolejne filmy, natrafiłem na znajomą mi osobę, z którą współpracowałem parę lat.
To jest naprawdę profesor, doktor, a nie tytuł jak w szkole, tak w podstawówce mamy magistra i mówią profesorze. W latach 90., 80., 90. Prowadził taką firmę Fundacja Edukacji Technologicznej, później Biuro Informatyczno-Wydawnicze. Ja tam sporo, jak na tamte czasy, wykonałem projektów, napisałem programów, nieźle to się sprzedawało. W okresie świąt miałem więcej niż pensję, którą miałem w TEPS-ie z tantiem <laughs> za programy, a najwięcej za te konstrukcje, za samplery, za symulator, programatory EPROM, symulatory EPROM i tak dalej. Sprzęt przynosił największe zyski, a programy, gierki to nam niewiele. Jakieś bardziej takie użytkowe programy to się lepiej sprzedawało. No teraz ma 86 lat, jak tu widać. No kontakt się urwał gdzieś w okolicach 2002 roku. Ostatni raz się z nim widziałem, później słuch o nim zaginął. Znaczy ja wiedziałem, że znalazł pracę na uczelni w Kielcach, bo w Warszawie dużo mniej płacili, a tam biorąc pod uwagę nawet dojazdy 2 razy w tygodniu, bo mieszkanie miał w akademiku za darmo, to mu się lepiej opłacało tam jeździć niż w Warszawie wykładać. No później, jak widać, nie zajął się już żadną działalnością, tylko pozostał wierny tej uczelni w Kielcach, jak tutaj z historii wyczytałem. A czemu tak dużo o nim mówię? Właściwie on jeszcze taka jedna osoba, i tu jest ciekawostka, to wszystko zahacza się o Aleksandra Kwaśniewskiego, czyli swego, jakbym startował do wyborów, to już by wygrzebali, że w jakiś tam sposób współpracowałem z Aleksandrem Kwaśniewskim, bo Fundacja Edukacji Technologicznej była powiązana z Kwaśniewskim, już nie pamiętam szczegółów. Chodzi oczywiście o naszego abstynenta prezydenta. Co prezydent to lepszy <laughs> model. No, o Kwaśniewskim warto sobie poczytać. Tam startował w świecie młodych, tak powiedzmy, ze no takie było czasopismo dla dzieci swego młodzieży, swego czasu bardzo popularne. I w sumie w trójkę jakby przepchnęli temat komputerów C64 w Polsce, które się najpierw pojawiły, zdaje się, w Baltonie, później w Peweksach. Już tu naprawdę szczegółów nie pamiętam, trzeba by to sobie doczytać.
I to jest jeden z twórców Warsaw Basica. To jest najlepszy Basic, jaki kiedykolwiek widziałem. Microsoft Basic się chowa. No niestety, mimo że to był bardzo dobry Basic, bardzo dobrze udokumentowany, to nie zdobył popularności. Z tego co wiem, tak komercyjny tylko jeden program korzystał z tego Basica. No, może powodem było to, że jednak Basic to Basic i jest to jednak wolne. W tym czasie królował jednak assembler. Po prostu to nie były te czasy. Gdyby ten Basic powstał teraz, mogłoby to inaczej wyglądać. Albo gdyby komputery wcześniejsze były dużo szybsze, gdzie to przechodzenie na assembler nie byłoby aż tak korzystne czasowo, jak to było kiedyś. Chodzi o czas oczywiście wykonania programu, instrukcji. No to tyle. Nie chcę przedłużać, bo krótkie filmy się lepiej oglądają. Oczywiście, jeśli Wam się podoba kanał, to proszę o subskrypcję, lajki, kawy, udostępnianie. Do usłyszenia.